Bartłomiej Pawłowski z powrotem w Lechii Gdańsk po okresie gry i w Bydgoszczy, a później w dobrym, myślę, sezonie w Kielcach. To rozumiem, że przychodzisz mocniejszy i mentalnie i, i myślę, że też oswojony bardziej z polską ekstraklasą.
Znaczy tak, spędziłem dobry czas w Kielcach. Myślę, że rozegrałem regularnie praktycznie cały sezon, strzeliłem kilka bramek, pokazałem się z dobrej strony na tyle, żeby, żeby Lechia i trener Nowak zadzwonili do mnie, żebym przyjechał i, i pomógł zespołowi w tym sezonie.
No właśnie, bo nie ma co kryć, to jest kolejne twoje podejście tutaj w Gdańsku i bywało różnie w przeszłości, natomiast rozumiem, że teraz chcesz otworzyć nowy rozdział przy trenerze Nowaku i spróbować no, przebić się wreszcie do podstawowego składu biało-zielonych.
No tak, na pewno okres Lechii od dłuższego czasu stabilny. Trener przez, przez, przez jakiś, można powiedzieć, dłuższy okres pracujący. Zespół też funkcjonuje inaczej, co same wyniki pokazują. Ja bym chciał brać udział w zdobywaniu sukcesów tego zespołu, być jego częścią. Zależy mi na tym, bo jest na pewno zespół, który będzie się bił o dość, dość duże cele w Polsce. Wydaje mi się, że, że w jego zasięgu są najwyższe, a ostatnia końcówka ubiegłego, ubiegłego sezonu pokazała, szczególnie podczas tej pogoni w górę tabeli, że większość zespołów z czołówki, włącznie z zespołami, które osiągnęły najwyższe sukcesy, bardzo się obawiała Lechii.
Jak przychodziłeś do Lechii, to szukano ci pozycji. Grałeś na skrzydle, pamiętam, czasami w środku. Teraz właściwie gdzieś ugruntowałeś to swoje miejsce na boisku, w którym czujesz się naprawdę najlepiej?
Może i tak, występowałem szczególnie na skrzydle, grając w Koronie, ale znowu Lechia gra zupełnie inną taktyką. Mówi się o, o wahadłowych zawodnikach, którzy grają box to box. Jestem jeszcze przed rozmową z trenerem, także myślę, że dowiem się więcej na temat pozytywnych i negatywnych uwag co do mojej gry w ostatnim sezonie i mojego przystosowania do zespołu.